Ognisko ładnie się pali.
Się pali na jedną rybkę, tak?
No, to znaczy na razie <laughs>
No, no słuchajcie, taką bidulę mam.
Bo ona sobie, panie Olku, wymyśliła na ryby, sobie złowiła, a nas to zostawi głodnymi, wiesz pan.
taką rybkę
Nie, no ja się podzielę.
<laughs> Tak, tak, a ona rybkę zje.
na ogonek i oskrzela. <laughs> Tak. Chodzi o frajdę, czyli zabawa była przednia, nie oszukujmy się, ja nie
Oczywiście.
Ale tu, o tu, tu pusto i burczy.
wiem. Ale to ja mogę trzy dni nie jeść, ja nie schudnę.
Aj, dobra.
<laughs> Po prostu pani chciała zobaczyć, jak się łowi rybę.
Dokładnie.
Widziała, złowiła, zadowolona.
Bardzo.
Na szczęście ja jestem przewidująca, panie Olku.
O. No to co tam, co tam ma dobrego? <laughs> Jest.
Papryczka.
Wiesz, miałam dobre intencje.
I żółta też papryczka.
Czyli, czyli na razie to dla wegan pani mi tu przyniosła.
I czerwona papryczka.
Ja, ja weganem tu nie jestem. Chleb, chleb dla ryb.
Chlebek. I dla tych, co nie wegetarianina.
Eee, no proszę panią. To... <laughs> Dziękuję, dziękuję. Pomyślała pani o mnie.
Byłam wychowywana bez mięsa do szóstego roku życia. I tak samo mój dziadek, który w ogóle nigdy nie jadł mięsa.
Podzielisz się ze mną rybką?
Podzielę się rybką, taka będę.
Mhm.
Cieszysz się?
Tak.
No.
No, jak dziadek przyjedzie do nas na jesieni, to pojedziemy nad Bug. A z dziadkiem to na pewno będzie więcej ryb, bo dziadek jak mieszkał na Alasce, to bardzo dużo ryb łowił, bo je jadł. I głównie się rybami wszyscy żywią, wiesz? Za bardzo nic nie rośnie. Tam jest krótki okres wegetacyjny. Niezmiernie się cieszę z tego, że namówiła mnie jednak. Bo przynajmniej jakąś przyjemność jej sprawiłam.
Yy, no, rybka była mała, więc dla mnie trochę za mała. No to mówię, wiem, że Witek lubi ryby, no to po prostu jemu y, sprezentowałam.
A jak ci się podoba?
Czy ład...
Ładna.
Ładna.
ładna rybka.
No widzisz, piękna rybka, dobrze.
O, widzisz.
No to dla ciebie złowiłam.
Mamo, ja bym poprosił czerwoną.
Słucham. Tak?
Tak.
Wiesz, w sumie to możemy i dwie naraz na jeden patyk nadziać. Yy, I tak zrobimy. O. A co byś miał ochotę porobić z dziadkiem, jak dziadek przyjedzie?
Połowić ryby.
Tak?
Tak.
A cieszysz się, że dziadek przyjedzie znowu?
Tak.
Chcesz jeść? To pracuj, chodź, masz. O tak, o, o tak się.
Panie Olku, dla pana berło.
Wysok, nie, nie wsadzaj w ogień tylko.
Zaraz sekundę.
Niżej, Witek, ale nie wsadzaj w ogień. Zobacz, tak jak my mamy.
A ja i tak wiedziałam, że wszystko wyjdzie fajnie, że się dzień uda.
Jaka ty wszystko wiedząca.
No, miałam dobry pomysł chyba, co z tym, z tym wypadem, bo ja jestem bardzo zadowolona.
No to dobrze jesteś zadowolona.
No,
Mniej byś była zadowolona, jak ja bym kiełbasy nie kupiła.
Pierwszy raz rybę złowił. Pani będę pochwalić koleżankę, koleżanko.
No to chwaliłam przecież, no a nie?
Tak, ja, ty masz jednak, jednak zacięcie. Tobie zobaczysz, że ty będziesz prawdziwym wędkarzem.
właśnie.